Przemierzając świat w Kingdom Come możemy natknąć się na ciekawą historyczną analogię. Niedaleko Tachova, na północny zachód, znajduje się w lesie polana z nieoznaczonym grobem. Przy użyciu łopaty możemy dowiedzieć się, co znajduje się w środku, a jest to
Panenko Marie, to musela být těhotná ženská.
no niestety grób ciężarnej kobiety. I to, dlaczego ona się tutaj znajduje, nie jest przypadkiem. Możemy uznać, że kobieta została pochowana tutaj, bo tutaj zmarła. Ale niestety jest też gorsze wyjaśnienie. Średniowiecze rządziło się własnymi, niezbyt logicznymi prawami. Śmierć kobiety z płodem w środku była dla kościoła niewygodna, ponieważ pojawił się tutaj problem pochówku nieochrzczonego dziecka. Zresztą podobna misja pojawiła się w wątku na początku gry z zielarką Bożeną. W średniowieczu często wykonywano pośmiertelną cesarkę, aby móc ochrzcić dziecko, dzięki czemu kobieta z dzieckiem mogła spocząć na cmentarzu. Tutaj niestety się to najwyraźniej nie wydarzyło i wychodzi na to, że niestety kobieta musiała spocząć w lesie. No albo po prostu tu zmarła i nie chciałem się jej nieść do cmentarza, a ja dopisuję bezsensowne teorie. Dajcie znać, co o tym sądzicie w komentarzach.